Tak, więc w przyszłości lepiej rób grafiki takie jak ta, którą teraz oglądamy, z malejącymi wskaźnikami w różnych krajach. To, to, to pokazuje całe populacje. Um, więc więc m, m, możesz spojrzeć na korelację między wskaźnikami płodności a liczbą szczepionek na poziomie całego kraju. Ale różnice w Czechach, masz to zredukowane D W w danych czeskich, masz to zredukowane do indywidualnej ciężarnej kobiety.
Tak. I w danych czeskich mieliśmy wcześniej o wiele więcej informacji, które mogliśmy wziąć w ten sposób. Ten wykres, na który patrzymy, ale eh, to to i to byłoby dużo więcej um, danych, które chcielibyśmy znać, ponieważ oczywiście masz wszystkie te kto, które współzmienne mogłyby tam być.
Hmm.
A także czy była współchorobowość, czy miało to coś wspólnego z klasami społecznymi, czy miało to coś wspólnego z edukacją i tym wszystkim. Jest wiele rzeczy, które można by zbadać i chcielibyśmy to zbadać, ale nadal, jak mówiliśmy wcześniej, to jest sygnał.
A kiedy masz na przykład sygnały bezpieczeństwa, co to jest? Niezależnie od tego, czy ci się to podoba, czy nie.
Tak, i oczywiście cóż, co mnie tutaj martwi, to jawny efekt biologiczny.
Tak, tak. I, i
Tak, mogą być skutki lockdownu, tak, mogą być czynniki społeczno-ekonomiczne, ale oczywistym pierwszym efektem do zbadania, moim zdaniem, gdy mówimy o ciąży i reprodukcji, jest fizjologia, anatomia i fizjologia. Procesy patologiczne.
Oczywiście. I to jest ta interesująca część, ponieważ wiele osób mówi, cóż, jaka mogłaby być, być przyczyna? A ja mówię, cóż, słuchaj, wiemy z badań i wiemy z tego, co mamy od E M A, jeśli to pokażesz. Wiemy, że niektóre z efektów ubocznych, które kobiety zgłaszały w dużej mierze, to właściwie
Po prostu powiedz nam, co to jest E M A, Vibeke.
Uch tak, to właściwie krwawienie e, miesiączkowe. Cóż, E M A to Europejska Agencja Leków, która zbiera wszystkie działania niepożądane, zgłoszone działania niepożądane z krajów europejskich i, i umieszcza je wszystkie w swojej bazie danych i to...
Teraz ta grafika na dole tutaj, co to jest?
Um, cóż, to wszystko, co teraz pokazujemy, to pewne dane z E M A, które ma, mm,
Wouter Aukema stworzył wykresy i wszystko to. I jeśli zaczniemy od dołu, widać, że ciemno-niebieski kolor, jeśli spojrzysz na lewą stronę, widzisz jasno-szare kolory. To jest właściwie zwykła ilość zgłaszanych skutków ubocznych.
Z zaburzeniami miesiączkowymi. Nie wszystkie.
Oczekiwałbym.
Tak, tak to zwykle wygląda. Można to zobaczyć bardzo regularnie. A potem nagle pojawiają się szczepionki przeciwko uch COVID dziewiętnaście i nagle widać te duże skoki, uch, te niebieskie, gdzie widać mnóstwo zgłoszonych skutków ubocznych.
U, wiesz, pojawiające się um w bazach danych. I co musisz pamiętać, gdy masz zgłoszone skutki uboczne, to że są one tylko zgłoszone. To było w czasie, gdy wszyscy mówili tylko o korzyściach. Nikt nie mówił, nie wspominał o ryzykach e, związanych ze szczepionkami. I każdy, kto tylko odważył się mówić o ryzyku, uch, wiesz, e, związanym ze szczepionkami, był cenzurowany i, i uch, wiesz, oczerniany i tak dalej. Więc to jest pomimo całej atmosfery wokół szczepionek, gdzie, wiesz, dosłownie ktoś nazwał to, wiesz, darem od Boga i tak dalej. Nadal zgłaszano te skutki uboczne. Tylko żeby ci powiedzieć, że to prawdopodobnie tylko dziesięć procent, prawdopodobnie nawet mniej.
Tak, powiedziałbym, że dziesięć procent to absolutne maksimum, którego bym się spodziewał.
Max, oczywiście, a nawet więcej dla tego uch leku, czy tego uch u.
Więc nie jest nierozsądne założyć, że rzeczywiste wskaźniki były dziesięć razy wyższe niż te.
dziesięć razy wyższe, na pewno. I, i to też wiemy. Uch, jeśli zapytasz kobiety, które miały je w wieku rozrodczym, ponieważ to są zaburzenia miesiączkowe, wiele kobiet miało zaburzenia miesiączkowe. Uch, a potem, kiedy patrzymy w górę powyżej tego, jeśli pójdziesz w górę i spojrzysz, nie, po prawej stronie, na, na prawej, to, to.
Tak.
Tam możesz je zobaczyć. Um, um, te duże, okrągłe, to te z największymi liczbami. I możesz to zobaczyć również po liczbach, więc
Tak, więc to nie tylko regularność, krwawienie miesiączkowe, zaburzenia miesiączkowe.
Dokładnie.
Krwawienie miesiączkowe.
Tak, dokładnie. I większość z nich miała obfite krwawienia miesiączkowe lub zaburzenia miesiączkowania lub um, uch, uch, jak to się nazywa, nieregularność miesiączkowania i tak dalej.
Tak. Albo opóźniona menstruacja.
I opóźniona menstruacja. Ale w każdym razie to problemy z menstruacją. I to po prostu pokazuje, że jeśli masz zaburzenia menstruacyjne, wiesz, jakiegoś rodzaju lub przynajmniej nieregularną menstruację, to oczywiście będzie to miało wpływ na twoją płodność i więc...
O, oczywiście. Tak.
Uch, tak, nawet ja to wiem.
U, to znaczy myślę, że mógłbyś zapytać o to małe dziecko i oczywiście to będzie miało, och, na pewno nie poprawia twojej płodności, to pewne.
Z pewnością mogłabym zapytać każdą nastolatkę, to na pewno.
Dokładnie, dokładnie. I, i, i jeszcze jedna rzecz. Te kobiety faktycznie, wiesz, one były tak um, cierpiące z powodu tych problemów, że faktycznie dostrzegły związek. I to wraca do...
Na, nawet więcej miało problemy.
I, i proszę bardzo, masz to, jak mówię, prosto w twarz. Masz te uch, wzorce, ogromne liczby kobiet, które zgłaszały uch, swoje krwawienia menstruacyjne. Możemy zobaczyć, że również w danych na poziomie krajowym widzimy, że w naszym badaniu nad zależnością od plakietek widzieliśmy to również w trójwymiarze. Więc widzimy ten wzorzec. I na pewno jeśli masz krwawienie miesiączkowe, masz problem z płodnością. Czego nie wiemy, To czy niektóre z tych zgłoszonych krwawień menstruacyjnych zniknęły, czy też są to zaburzenia na całe życie. Tego nie wiemy.
To jest naprawdę niepokojące, prawda? Niektóre kobiety są teraz mniej płodne lub bezpłodne.
Dokładnie, dokładnie.
I przez resztę swojego życia w wyniku tego. Nie wiesz, my jeszcze tego nie wiemy.
Lub w momencie ich życia, ponieważ to uch, trwa co najmniej dwa lata, wiesz, dwa lata, więc ja...
Tak, to prawda, lata rozrodcze są stosunkowo krótkie. Byłoby potrzebne.
Tak.
Nie mamy wielu osób po czterdziestce, które rodzą dzieci, prawda?
Nie dokładnie, więc to może być koniec okresu płodności, który...
Hmm.
To, to zniknęło, więc, więc to nie jest tak, że możesz po prostu poczekać kolejne dziesięć lat i o, oto jest, no to zaczynamy od nowa, to zniknęło na zawsze.
Ale w rzeczywistości osobiście nie znam żadnej kobiety, która urodziła dziecko starsza niż... Myślę, że najstarsza, którą znam osobiście, ma czterdzieści cztery lata.
Tak, to kolejna sprawa. No, no mamy tę historię o, wiesz, kimś w moim wieku, ale, ale, ale masz rację, ale, ale wciąż to znaczy i, i dlatego wiemy, że płodność gwałtownie spada po
W wieku właściwie trzydziestu lat. Cóż, to w bardzo szczególnych przypadkach.
Rozmawiałem z położnymi, które... Myślę, że jedna z położnych, z którą rozmawiałem, miała naturalne poczęcie w wieku czterdziestu ośmiu lat. O, ale, ale to, ale to jest, to jest bardzo rzadkie. Bardzo, bardzo rzadkie.
Powiedziałbym, że tak. A potem znowu, więc to już krótki okres czasu, który minął. A dzisiaj, kiedy kobiety czekają, aby zajść w ciążę, one... Wiesz, wiele kobiet czeka, aż skończą edukację i te wszystkie sprawy. Więc powiedzmy, że zaczynają w wieku trzydziestu lat, a powiedzmy co najmniej trzydziestu ośmiu, trzydziestu dziewięciu. Wtedy to, to wiesz, powodzenia, że tak powiem.
Uh, to znaczy wskaźnik płodności spada po, po, no nawet na początku trzydziestki wskaźnik płodności.
Tak, tak, tak.
To całkiem... I zaczyna spadać nawet w wieku dwudziestu czterech lat.
Ale tak, masz, masz coraz więcej cykli bezowulacyjnych, gdzie nie dochodzi do uwolnienia komórki jajowej.
Dokładnie, dokładnie. Więc, więc oto jest, więc to jest jakby, to jest, um, to jest, to jest już krótki okres czasu, a ty już zabierasz z tego dwa lata i to nie są dwa lata, które wrócą później. Więc dla niektórych kobiet to jest zdecydowanie na całe życie i, i wtedy trzymajmy kciuki, że wiesz, miały dziecko lub dwoje wcześniej, ale niektóre zostaną bezdzietne z powodu uh, szczepionki. I myślę, że wtedy, wracając do tego, czy kiedykolwiek powinni byli przyjąć tę szczepionkę i dużą odpowiedzią na to jest nie.
A jeśli otrzymali świadomą zgodę, wiesz, jeśli im powiedziano, cóż, weź tę szczepionkę, też miejsc ta.
Dokładnie.
Och, ale och, ale to może oznaczać, że nigdy nie będziesz mógł, mógł, nigdy nie będziesz mieć dzieci.
Tak, wiesz, ile osób by powiedziało, och tak, daj mi dwa, skoro już przy tym jesteś?
Tak. I gdyby tak było i zdecydowali się to zrobić, wtedy to jest świadoma zgoda. Ale o to chodzi, że, że, że to nie zostało zrobione.
Nie, i znowu to samo i dlatego uważam, że to takie ważne, że ludzi okłamywano. Ludzie byli nękani, jeśli nie wzięli szczepionkę. Ludzie byli zwalniani. Wiesz, ludzie byli wykluczani z wydarzeń towarzyskich, rodzinnych i tym podobnych. I myślę, że to jest i jednocześnie władze wstrzymywały dane, ponieważ patrząc wstecz na te dane, można zobaczyć, że to są dane, które E M A zbiera od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Więc dane były dostępne. Właśnie je opublikowaliśmy.
Tak, uha, te dane były na czyimś arkuszu kalkulacyjnym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
To jest to, to jest to. Więc ktoś tam siedział, obserwując te dane, wiesz, idąc naprzód i, i, i nikt nic nie zrobił. I w momencie, gdy zobaczyli, że to, jak to samo mam z zapaleniem mięśnia sercowego, w momencie, gdy zauważyli, że istnieje jakiś związek, kobiety powinny zostać poinformowane. Kobiety powinny, wiesz, kiedy zaczęli wprowadzać to wszystko. Więc, e, więc ja, my i, i kiedy, a przynajmniej kiedy miały krwawienia menstruacyjne i e, zaburzenia, kobiety powinny były być poinformowane, mieć kontrolę i tak dalej. Ale zamiast tego było milczenie. Nie będziemy o tym mówić, nie będziemy o tym pisać. To znaczy, słuchaj, John, żadne media głównego nurtu nie wspomniały o naszym badaniu. Żadne. I to...
Dlatego tak ważne jest, abyśmy to zrobili.
Dokładnie. Dlatego to wszystko jest takie ważne, ale ma to wpływ na wszystkich w świecie zachodnim. I to jest jak nic. I wracasz do cenzury i ktoś kłamie i udaje, że to się nie dzieje, co jest dla mnie jako, wiesz, obywatela, zaniepokojonego obywatela, że tak powiem, myślę, że to jest, to jest tak przygnębiające i, i wiesz, hańba dla demokracji i hańba dla nauki.
I, i jeśli to, jeśli to przyczynowe powiązanie jest prawdziwe, jest jakby jest, y, To znaczy te dane dotyczą wszystkich krajów zachodnich. Możemy mówić o milionach dzieci, które, które nie istnieją.
Miliony. Dokładnie, dokładnie.